Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Tutaj
Kronosie, usłysz nasze modlitwy.
teraz musisz te swoje modły wznosić. No więc jeszcze raz. Witam bardzo serdecznie. Tutaj znowu Orention i wracamy do Wehikułu Czasu, do New Adventures of Time Machine. Mam ambiwalentny stosunek do tej gry, moi drodzy, bardzo silny. A to w związku z tym, że sterowanie jest tu tak koszmarnie niewygodne, że mnie odrzuca po prostu. A z drugiej strony coś mnie przyciąga, bo zainteresowała mnie fabuła. I tak to się właśnie ma z tą grą. I cóż, jesteśmy w... jak to się nazywa? Monastyr, czyli klasztor powiedzmy. Jesteśmy w monastyrze Szakandarianów. O, gdzieś na pustyni. W świecie, do którego wehikuł czasu przeniósł naszego Wellesa. Szukamy możliwości powrotu do swoich czasów, do swojego świata. No i powiedzmy, już przygody, które przeżyliśmy, skierowały nas tutaj, nie? Do tego klasztoru. I to tyle. Nie wiem co dalej. Właśnie żałuję, że nie zajrzałem do solucji, tylko tak podszedłem z marszu do nagrywania, ale widzę tu o jeden koleś się zawiesił. Coś skrypt nie zadziałał dobrze. No, że poszedłem tak z marszu do nagrywania, ale podobno solucje zabijają przygodówki, a ja nie chciałbym, żeby mi zabiło to zabawę, nie? Także spróbujmy, zobaczymy co z tego wyjdzie, czy uda się coś stworzyć tak na szybko, <clears throat> tak spontanicznie. No jak utknę, no to oczywiście niestety będę musiał zajrzeć do jakiegoś poradnika, a póki co próbujmy.
Nie możesz wejść do środka, Efachidzie. Uroczystość jeszcze nie dobiegła końca.
Nie wiem, o jakiej uroczystości ten ktoś mówi.
Chcę się zobaczyć z Tetradonem.
Tetradon jest zajęty przewodniczeniem w świętej ceremonii.
Tak samo dokładnie nie wiem, kto to jest Tetradon, który przewodniczy tej ceremonii, co to za ceremonia i w związku z czym się odbywa, nic nie wiem. Także szukajmy innych drzwi. No nie trzeba było daleko szukać. A tam coś jeszcze jest poniżej schodów. Mogę tu wejść? Nie mogę. Ej no. No widzicie? Przecież to straszne. Dlaczego nie chcesz tam wejść? O, udało się. No to próbujmy otworzyć te oto tutaj drzwi.
No i tak jak wam mówiłem, moi drodzy, najbardziej od tej gry odrzuca mnie sterowanie i praca dziwaczna, zupełnie niepojęta praca kamery, która wybiera takie kąty, z których zupełnie no dezorientuje, przynajmniej mnie, dezorientuje mnie i nie widzę w ogóle, z której strony przyszedłem, dokąd mam iść. No, widzę tu kolejną postać, która patrzy w zegary wskazujące, każdy wskazuje inną godzinę. Któż to taki? Zagajmy więc rozmowę.
Niechaj zgadnę, Efachidzie. Wyczuwam w tobie obecność Jadgarul. Jest słaby i nieporadny, ale tęskni ku dojrzałości. Przybyłeś do monasteru, aby go rozwinąć, czy tak?
Tak, zapewne masz rację.
Zatem powinieneś zaczynać natychmiast. Nie wolno ci marnować ani sekundy. Idź do sfery, Efachidzie, i kontynuuj swoją inicjację.
Gdzie jest sfera? Może jeszcze coś powiesz?
Cóż, szczerze powiedziawszy, nie jestem taki pewien, czy chcę zostać Szekandarianem. Wolałbym po prostu wrócić do domu.
Do domu? Chcesz wracać do domu? Ale przecież nikt nie ujdzie swojemu przeznaczeniu. Jeżeli zdołałeś przebyć pustynię i dotrzeć do monasteru, oznacza to, że twoim przeznaczeniem jest stać się Szekandarianem. Nikt nie wymknie się swojemu przeznaczeniu. Nigdy.
Ale ja tylko chcę zrekonstruować mój wehikuł czasu i wyruszyć w podróż w czasie.
Wehikuł czasu? Podróż w czasie. Efachidzie, trzeba ci wiedzieć, że czas jest domeną Kronosa. I tylko Kronosa. To tylko on może zezwolić komukolwiek na wchodzenie w granice jego włości. Żadna maszyna nie jest w stanie zgłębić sekretów Kronosa.
O matko, cóż to za wywód. A tak odniosę się do przeznaczenia. Jakoś nie do końca wierzę w przeznaczenie, ze względu na to, że nie mielibyśmy wówczas prawa wyboru, prawda? Bo cokolwiek byśmy nie robili, jakkolwiek byśmy nie wybierali, to i tak musielibyśmy dojść do gdzieś tam z góry zaplanowanego punktu, miejsca. No i cóż to by było? Bez sensu. Wydaje mi się, że to jest no, nasze całe działanie, wszystkie podejmowane decyzje wpływają właśnie na nasz los, a nie jakieś tam przeznaczenie. Okej, może jeszcze coś powiesz fajnego.
Jeżeli chcesz uzupełnić swoją wiedzę o świecie, pójdź wysłuchać głosu cylindra wiedzy.
Kogo?
Idź do sfery i kontynuuj swoją naukę.
To by było chyba na tyle z rozmową tu z panią. On mówi o cylindra czego? Wiedzy? Gdzie tu jest cylinder wiedzy?
To?
Fala zjawia się na rozkaz Kronosa, wzbiera się u głębin Morza Wieczności i pustynnych krain, cichnie zaś u krańców świata i znika u wód oceanu Wszechrzeczy. Tym sposobem rodzi się i umiera fala. Najbardziej szanowanym spośród chronomantów, zaraz po Tetradonie, Logorze, Szarze, jest Welsubek. To on skonstruował słynny szekandariański artefakt nazywany klepsydrą popiołów. Welsubek jest również strażnikiem sanktuarium pamięci, znajdującego się w samym sercu grodu klepsydry. Welsubek chętnie dzieli się swoją wiedzą z każdym zainteresowanym, od najpotężniejszego szekandarianina po najskromniejszego człeka z ludu piasków.
Bez dwóch zdań muszę się zobaczyć z tym Welem Subekiem.
No bez dwóch zdań. A w grodzie Klepsydry byliśmy, nie? Tam wylądowaliśmy na samym początku gry. Wehikułem naszego Welesa. Jeszcze coś powie ten, to coś?
Wszystkie chronomantyczne zegary pozostają w zgodzie z Morzem Wieczności. Ze względu na ich niezwykle precyzyjne ustawienia i kunsztowny mechanizm, czasomierze te są w stanie rozpoznać najmniejsze odchylenie w odpływie i przypływie morza. Chronomantyka opiera się na przypływie i odpływie Morza Wieczności. Rytm morza jest postrzegany przez jad Garul. Dzięki ogromowi swej siły woli chronomanci potrafią modyfikować ten rytm. Czyniąc to, uaktywniają zjawiska magiczne.
O mamo, ileż tu informacji, ja tego mój mózg przestaje to przerabiać, przetrawiać.
Nautiliusy, podobnie jak szekandariański jad Garul, są w stanie zgrać się z przypływem Morza Wieczności. Posiadanie Nautiliusa gwarantuje, że twoja pamięć pozostanie nietknięta. Nautiliusa uważa się za dar Kronosa, ponieważ wydaje się, że przedmioty te pochodzą bezpośrednio z Morza Wieczności. Nautiliusy często pojawiają się pośród pustyni i jedynie czyści spośród ludu pustyni i szekandarianie mogą wchodzić w ich posiadanie bez obawy wywołania gniewu Kronosa.
No nie tylko, bo Weles jest z Anglii, a nie z ludu czy piasków, tak? Coś takiego. Aha, może jeszcze, to jest chyba ten cały, no, cylinder mądrości, czy jak.
Lemury zwane są piachokradami. Lemury to stworzenia chronomantyczne, zamieszkujące pustynię i skały na krańcach świata. Głównym zajęciem lemurów jest poszukiwanie i pochłanianie piachu człowieka. Niekiedy udaje się osadzić lemurów we wnętrzu chronomantycznych sfer, a jako że istoty te są połączone z przypływem i odpływem Morza Wieczności, doskonale są im znane jego liczne, skomplikowane rytmy. Targując się z lemurami, doświadczeni chronomantowie mogą dowiedzieć się wiele o tych rytmach, co jest bardzo użyteczne przy tworzeniu nowych zaklęć chronomantycznych.
Ha, mieliśmy do czynienia z lemurem w sferze chronomantycznej. To była bodajże świątynia Kronosa właśnie w grodzie Klepsydry. Kurczę, dużo pamiętam, zobaczcie.
Fala zjawia się na rozkaz Kronosa. Zbiera się u najbardziej szanowanym spośród
To było, prawda? Tak.
Bez dwóch zdań muszę się...
Tak, musisz się zobaczyć z Wele coś tam. Tu mogę wejść? Nie mogę. Tu mamy schodki. Ej, no tu... A, pięknie, poradziłeś sobie. Otwieramy drzwiczki. A cóż to takiego? Jakaś trąbka? Eustachiusza?
To zapewne służy do sterowania czymś. Tak czy owak jest zablokowane.
Mhm. Tak czy owak, okej. No to nie mamy co tutaj szukać, skoro tak czy owak jest zablokowane. Ale tu jeszcze mamy coś, co może podlegać interakcji z graczem.
Ogrodzenie jest całe przerdzewiałe. Niełatwo będzie go otworzyć.
A, widzisz, także znając nieco przygodówki, wiem, mogę się domyślić, iż należy znaleźć coś, aby otworzyć to ogrodzenie. Nic nie będzie? Coś jest. Cóż to takiego? Inwentarz. Piaskowy glob. Zawiera eliksir, który zdolny jest do całkowitego odbudowania piasku mojego ciała. A piasek to jest chyba to wewnątrz tej muszli, tutaj w lewym dolnym rogu jest ten symbol Nautilusa i tam piasek to jest chyba to, co teraz jest pomarańczowe. Taka wstęga nie do końca pełna, bo te białe cząstki to są właśnie tej energii Jadgarul. O ile dobrze pamiętam.
Nasz świat ma postać gigantycznej pustyni. Na jej krańcu leżą burzliwe wody Oceanu Wszechrzeczy. Miasto Klepsydry i monaster Wszekandar to jedyne miejsce zamieszkałe przez ludzi. W środku pustyni leży Morze Wieczności otoczone skałami, które nie sposób przebyć. Sanktuarium Kronosa znajduje się nad powierzchnią wody. Istnieją legendy o przełęczy górskiej zwanej Przełęczą Skruszonych Skał, która ma być jedyną drogą wiodącą do sanktuarium.
O mamo, mogliby trochę dozować te informacje, bo już naprawdę nie trawię.
Nasz świat ma
Dobra, to już było. Nie przyjmuję po prostu i potem nie będę wiedział, o co chodzi w grze. A my jesteśmy chyba bardzo wysoko, co? Tam widać pustynię na dole i jakiś tam horyzont. No patrzcie.
No super, czyli co? To już chyba wszystko. To jest ten cylinder mądrości, tam nie działało po schodkach. Tu kamera znowu fisiuje, stąd przyszliśmy, no to chodźmy. A, chyba widziałem przez chwilę sferę tą chronomantyczną. O, tutaj. Całkiem podobna do tej w świątyni Kronosa, w Grodzie Klepsydry. A to? Czy jesteśmy w stanie to podnieść? Jesteśmy. Cóż to jest? Napełniona klepsydra popiołów umożliwia mi podnoszenie moich mocy albo też opanowanie nowych zaklęć. O! Jak mogę tego użyć? Halo? O! Poświęcając klepsydrę zwiększasz swój piasek i swój jad garul. Klepsydra zostanie wówczas usunięta z listy ekwipunku. By skorzystać z klepsydry? A nie wiem, czy ja chcę już teraz korzystać z klepsydry. Może zostawmy ją sobie na później. Albo jeszcze mam inny pomysł. Dobrze było, dobrze było. Zapytajmy tej kobiety, to zapewne jest mniszka chronomantyczna.
Napełniona klepsydra popiołów kryje w sobie dwie moce. Musisz podjąć decyzję, z której z nich skorzystać. Możesz albo zdecydować się użyć jej na sobie, co powiększy twój jad garul i poziom twojego piachu, albo też możesz ofiarować klepsydrę duchom zamieszkującym sfery chronomantyczne. A widma te mogą ci podarować w zamian nieco nowych zaklęć. To zależy od ciebie. Możesz albo wzmocnić swoją magię, albo też ją rozbudować.
No proszę. A co powiesz mi, moja droga, na temat tego <clears throat> piaskowego globa?
Glob piasku? Powinieneś wiedzieć, że przedmiot ten zawiera potężne skupisko piaskowych ziół. Użyj go, a twoje ciało ponownie zgra się z czasem.
Nie wiem, co to znaczy, że zgra się z czasem, ale okej. Już wiemy, że jak mamy Nautiliusa, to zachowujemy wspomnienia, nie? A co mi powiesz o tym?
Niebawem staniesz się Szekandarianinem. Możesz zatrzymać przy sobie swojego Nautiliusa. Kiedy przejdziesz inicjację, nie będziesz już go potrzebował.
No superowo.
No dobra, no to chyba wszystko, nie? A o tym? Jeszcze może o tym. Coś nam powie.
Przebyłeś pustynię i nie zabłądziłeś. A teraz, czy wiesz, jak dotrzeć do sfery?
No wiem, jak dotrzeć do sfery, tylko jeszcze nie chcę tam wchodzić, bo tam zapewne będzie kolejny tutorial taki i będziemy się uczyć nowych zaklęć, tak jak to miało miejsce poprzednio w tej sferze. Ja bym chciał jeszcze pozwiedzać trochę ten wasz klasztor, bo tak to strasznie będzie przynudzający ten odcinek i w ogóle wszystko będzie przynudzające. Spróbujmy zatem znaleźć jeszcze inne drzwi. Potem sobie wejdziemy do sfery i nauczymy się zaklęć. Tam nie, bo tam stoi ten gość i nie chce nas wpuścić. Ale tutaj chyba są jeszcze... Nie, no to kamera mnie dobije. Jeszcze tutaj nie chcę wejść. O, super. No dobra, wchodźmy tu. Pozwiedzajmy wszystko, a potem, nie wiem, to pewnie już będzie kolejny odcinek, jak będziemy się uczyć tych zaklęć. Bo to nie jest zbyt porywające. Chciałbym zobaczyć, co tutaj w fabule będzie się działo. Coś tam leży. A to co to jest? Jest jakaś maska?
Zamknięte.
Zamknięte. Tylko tyle masz do powiedzenia? No tu znowu będzie taki balkonik?
Nie mogę się tędy przedostać.
Wiem, wiem, ale co to jest?
To zapewne służy do sterowania czymś. Tak czy owak jest zablokowane.
Mhm. Czy to jest to samo, co w tamtej komnacie było, ale jak gdyby z drugiej strony, nie? A to?
Ciasno, ale jako że teraz jestem mniejszy, powinno się udać.
Ale co się udać? O, wleziesz tam, ale jesteś cwany gapa.
Co za pech! Wyjście jest zablokowane.
Mhm. Coś mi się wydaje, że to jest tam, gdzie trzeba naoliwić to zabezpieczenie. Coś tu chyba leży, nie? Co to jest? Grudki czarnej soli. Sól ta umożliwia uzupełnienie mojego jadgarul. O, to też dobra rzecz. Stoi jakiś gość. <clears throat> Nie wiem, czy słyszycie klakson samochodu, bo przeprowadziłem się na osiedle, gdzie nie wiem z jakiego powodu ludzie mają jakąś manię prześladowczą używania klaksonów w swoich samochodach.
Niektóre mechanizmy zatrzymują się w trakcie ceremonii.
Aha, czyli ta ceremonia musi się zakończyć.
Ten gaz obraca rudę w kamień. W ten sposób łatwiej jest ją rozkruszać.
Gaz zamienia rudę w kamień. Nie rozumiem.
Koło sterownicze jest zablokowane.
Mhm. No dobra. Koło sterownicze jest zablokowane. Przyjąłem do wiadomości. Ale poczekaj, coś mi powiesz jeszcze?
Pracuję tutaj, doglądam wozów.
Przez cały czas?
Tak, przez cały czas. Taka jest wola Kronosa.
A, taka jest wola Kronosa. Ale jakich wozów ty doglądasz? Ja nie widzę tutaj wozów. Byłaś tu na Czyżby to był wóz? Ale nie ma kół. Nie wiem, dobra, nieważne. Pewnie dowiemy się z czasem. Z czasem, mój drogi. A stąd przyszedłem? Nie. Oho. Tak, stąd przyszedłem, prawda? Tak, na pewno, na 100%. Dobra, wchodzę z powrotem. Wchodzę z powrotem tam i zagadam z tym na zielono odstrojonym facetem. Na żółto-zielono. No cześć.
Zapomniałeś zabrać swoją rację czarnej soli, Effahidzie. Niewolnik spośród Effahidów nie jest sprawny. Nie, nie jest sprawny.
Niczego nie zapomniałem i nie jestem żadnym niewolnikiem.
A cóż to?
Mam Nautiliusa i mam dar. Przybyłem tu, aby otrzymać od mnichów nauki.
Wybacz, nie jestem przyzwyczajony do adeptów wywodzących się spośród Effahidów. Witaj, przyszły chronomanto.
A co mi gadasz, że nie wziąłem zapasu czarnej soli, skoro wziąłem? Mogę ci nawet pokazać, zobacz, co mi powiesz na ten temat.
Grudki soli, długa praca. Wydobycie grudek soli z rudy wymaga czasochłonnej pracy. Trzeba być cały czas skupionym.
No, czyli tamten gaz, no już teraz rozumiem. Tamten gaz to też powoduje, że z rudy wydobywa się czarną sól. Nie wiem, no właśnie, bo ja też jestem dobry. Aha, czarna sól uzupełnia jad Garul. Muszę to zapamiętać.
No i już mamy czym naoliwić tamto przejście. Proszę bardzo, już jestem pewien, że to jest puszka z olejem do olejenia machin. Hehehe. I co? I warto było tu przyjść. A co to jest?
Och, ten mały robot jest okropny.
Robot?
W trakcie modlitw żadnych ruchów. Przegląd tak, konserwacja tak. To jest to, czym się zajmuję.
Wszystkie te maszyny. Powiedz mi, czy mógłbyś mi pomóc w zbudowaniu maszyny do przemierzania czasu? Własną rozbiłem.
Co to za bluźnierstwo? Podróż w czasie? Czas należy do Kronosa. Bluźnierstwo!
Bo już się tak nie bulwersuj.
Modlitwa ma się już ku końcowi. Muszę teraz zrobić przegląd tej maszyny. Szybko. Modlitwa.
Dobra, modlitwa ma się ku końcowi. Rób przegląd. A jeszcze, moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że teraz odcinki, mam nadzieję, że odcinki też z tej gry będą się w miarę regularnie pojawiały na moim kanale. Bo już też chciałbym sobie w nią pograć. Ale nie ma tu żadnej rudy, bo wydawało mi się, że będę mógł sobie przerobić tą rudę na więcej tej czarnej soli, bo to jest, jakby nie patrzeć, jakieś lekarstwo, nie? W sensie takim, że odbudowuje ten jad Garul, który praktycznie jest tu do wszystkiego potrzebny. W sensie takim, że nawet zapis gry pochłania tam pół cząstki tego jad Garul, zauważyłem. Ale dobrze, wróćmy teraz do tamtego poprzedniego pomieszczenia i naoliwmy tamtę kratkę. Dobra, tędy.
Kronosie, usłysz nasze modlitwy.
Na pewno usłyszy. Kontynuujcie modlitwy, a zapewne powiadam wam, że usłyszy wasze modlitwy. Jejku, dlaczego nie wszedłeś na te schody? O, ślicznie, stary. To było tu, prawda? Mówię o tym nienaoliwionym przejściu jakimś. To było tam. Już to widziałem przez chwilę w kamerze. O! Ślicznie. Teraz wchodzimy do ekwipunku, bierzemy to i oliwimy.
To przejście musi przebiegać pod holem, gdzie znajduje się winda. Lecz dokąd ono prowadzi?
No, to pytanie jest... Pewnie będzie nękać ludzkość jeszcze przez wiele stuleci, ale wydaje mi się, że będziemy mogli przybliżyć nieco rozwiązanie tego problemu. Ślicznie się wczołga. Tak jak myślałem, widzicie, jaki jestem domyślny chłopisko.
Dobrze, moi drodzy, będę zapisywał. Oczywiście zjem i pół tej cząstki Jadgarul, ale nie chciałbym, żeby te odcinki były zbyt długie. Kontynuować będziemy w następnym odcinku, który pojawi się na dniach. Myślę, że jak nie jutro, to pojutrze. Będę sobie w tę grę pogrywał. I zapraszam do oglądania, a tymczasem dziękuję wam. Do zobaczenia, do usłyszenia raczej. Trzymajcie się. Cześć.